To już jest ten czas. Po kilku miesiącach rywalizacji w grupach przyszła pora na turniej mistrzów. Cztery najlepsze drużyny pierwszej ligi piłkarzy ręcznych przyjechały do Warszawy. Pierwsza akcja drużyny zielonych, drużyny Olimpii Piekary Śląskiej. Mamy pierwszego gola, 1-0. Dowodzi drużyną Sokoła Porcelana Lubiana Kościerzyna. Tymczasem zagranie do koła, tam fantastyczne wejście Wojciecha Parzonki. Jeszcze kilka sekund z przewagą zawodnika, znów prawe skrzydło, no i teraz udało się wreszcie zrobić. Gra pasywna, już sygnalizowana, Miłek, Miłek bardzo pewnie. No to indywidualnie, no i to przynosi efekty. Sebastian Zapora, który tę zaporę tworzy niesamowitą. Ludyga teraz poczekał na wsparcie, dobrze rozegrana zespołowo akcja. I też formalności stało się zadość, no ale to bardzo istotne. Zgubił teraz piłkę Mateusz Czapla kontra Andrzej Kryński. Nie było tam faulu, bo też nie miało to sensu. Na razie 5 podań, no i zagranie za plecami widowiskowo i trafili. No a w roku 2021 w lidze tylko jedna porażka, właśnie ta porażka z AGH Kraków, ponadto 10 zwycięstw. Dużo pracy przed Adamem Lisiewiczem. A tutaj rzuty z biodra, siła oczywiście odpowiednia, ale za chwilę kontra z tego wyniknie i za chwilę będzie bramka, tym razem autorstwa Piotra Kowala. Więckiewicz, szukanie pozycji, Miłek, ależ znów potężny rzut i ostatnia akcja, Kryński, do kogo? Jak nie do niego, ale nie zakończył tego skutecznym rzutem. No i ta pierwsza połowa kończy się dużą przewagą ze strony MKS-u Olimpii Medex Piekary Śląskie. To jeszcze nie jest żaden bufor bezpieczeństwa i trzeba grać do końca, tak jakby było 0-0. I myślę, że to jest dla nich najważniejsze. Czapla, Czapla, ale co się dzieje w obronie? Gdzie jest obrona? O złość! Jest niesamowita. Trochę taka reakcja, jakby to był wynik na styku, ale będzie jeszcze jedna kontra na wolną pozycję. Piotr Kowal, Piotr Kowal! No i to właśnie była taka akcja, którą wykorzystał. To teraz będzie golkiper z Piekar Śląskich, Czapla, ale ten kozioł za mocny. Kryński w ataku, Kryński zmieścił to. Teraz myślę ze spokojem, może już patrzeć i dopingować swoich kolegów, którzy jeszcze powalczą. Przerzut na skrzydło, no i tutaj to jest na razie punktowe miejsce Jan Gromowski. W takiej ostatniej szarpaninie nie będzie szans, żeby do tego meczu wrócić, chociaż gola też nie ma zaliczonego, nadepnięta linia. Dobre podanie do Kryńskiego, Kryński przy bliższym słupku. To był tutaj remis, to by się działo, a tak Lisiewicz jeszcze spróbował, ale to było wręcz podanie do bramkarza.
A nie tyle mocny rzut. Koniec tego spotkania. Pierwszy z 6 meczów turnieju mistrzów pierwszej ligi piłkarzy ręcznych za nami. A teraz już pora 19:30 na zegarach. Pierwszy gwizdek i ruszamy do ataku. Krzysztof Muszak po jednej stronie, a po drugiej stronie na razie bezradny w pierwszych minutach Dawid Pietrowski. Więc teraz to jest właśnie to, żeby to pięknie skończyć, żeby tutaj to pięknie podsumować. I na razie Arkadiusz Sołodko, cały czas delegat Związku Piłki Ręcznej, natomiast ma drugiego gola także Grot Anilana Łódź. Typowo w stylu właśnie szczypiornistów, a więc dwie nogi, wybicie, dużo siły, teraz jednak szybka też odpowiedź. Jeszcze jedno odegranie, no i mamy kapitalny pajacyk Krzysztofa Muszaka. Z drugiej strony zebrana piłka, taka druga bezpańska piłka, ale tam się znalazł Igor Kasperski. Ramionczek, no i właśnie Majewski. Majewski dokoła. No to też jest na razie kopalnia punktów. No i 90 bramek w tym sezonie, ale jeżeli chodzi o ten mecz, to bramki zdobywa Tomasz Wojciechowski, rzut do pustej. Nietrafiony. Wywalczyć gola na remis. Zagranie na koło i takie bramki chcemy oglądać. Szabat przez strefę centralną, jeszcze Szabat, szybka piłka do Kasperskiego. I teraz prawego skrzydła. To i tak faul będzie odgwizdany. Jeszcze raz do koła. I teraz lop. I teraz też taki rzut z gracją. Taki, na jaki czekaliśmy. Oj, to zagranie nie w tempo, to zagranie słabe do Czecha. W kontrze gol, w kontrze gol Piotr Piruk. No i czyżby Bur? A jeszcze na koniec miał tutaj dorzucić gola, ale nie będzie już czasu. No trochę przekombinowali zawodnicy, o taka złość wewnętrzna. Był opatrywany, no i też pytanie, czy będzie w stanie wrócić do gry, ale na razie rozpędzona Anilana. Teraz ładny zwód, lop, no i to jest akcja znów widowiskowa, akcja bardzo pewna. Dużo czasu na podawanie, trzeba będzie za chwilę rzucać. Szabat, Szabat! Tego się nie zapomina, to się po prostu ma w ręku, to doświadczenie drużyny z Obornik Śląskich. No, a na razie wszystko na najlepszej drodze, jeszcze bramka, kolejne wykluczenie. Mogła być to kuriozalna bramka, gdyby to leciało w światło i gdyby to było trochę mocniejsze, a tutaj lewa ręka odpalona przez Artura Szabata, już mocno zmęczony ten 35-latek, a w odpowiedzi też szybkość. Nie udało się Piruga odłączyć od rozegrania, a tam trudna pozycja, tam było mało miejsca.
Pawlak, odegranie na prawe skrzydło, no i jest bramka numer 26. Wyżej znów jest to poszukiwanie i znów piłka stracona. I rusza do kontry Wawrzyniak. Wawrzyniak! Trudna to była pozycja, ale mamy gola numer 27. Anilana będzie miała troszkę krócej odpoczynku, a mecz będzie niezwykle istotny. Mecz będzie dla jednych i drugich meczem o pozostanie w walce. Zagranie do koła, ale pudło. Ale teraz pomyłka i tu już więcej się nic nie wydarzy. Przestrzelił akcję Bartosz Żubrowski, no a mecz kończy się wynikiem 33 do 28, a więc tak jak i w pierwszym meczu, tak i teraz przewaga 5 bramek, przewaga decydująca. No i tym samym kończy się pierwszy dzień turnieju mistrzów pierwszej ligi piłkarzy ręcznych na warszawskim AWF-ie.